Siemaneczko YouTube, Zarzy.
Witam, witam też Radziu z tej strony.
Dzisiaj druga seria Q&A. Mam trochę niedysponowany stan, że tak powiem, bierze mnie jakaś grypa czy coś. Także dzisiaj pytania czyta Radek. Ja ratuję się Teraflu syropem. <laughs> I
I robisz słek.
Piję syrop, robię słek.
robię słek. Na dzisiaj mamy 7 pytań.
Dzisiaj 7 pytań. Szybkich.
Także jedziemy.
Jedziemy z koksem. Pytanie numer 1. Czy warto podzielić trening FBW na hipertrofię i siłę? Na przykład siła AB, hipertrofia AB i tak dalej. No według mnie jak najbardziej jest dobrze dzielić to na siłę i hipertrofię. No z racji tego, że dajemy naszym mięśniom różne bodźce. W treningu właśnie w dni siły tym bodźcem będzie na pewno ciężar. No a w dzień hipertrofii objętość w postaci większej ilości powtórzeń, intensywności, jakieś tam serie łączone, dropy.
No. Nabijamy objętość po prostu.
Dokładnie.
No i jeszcze jedna fajna ważna kwestia. Jeżeli kogoś plan treningowy nudzi, to fajne jest tak więcej ćwiczeń mieć, po prostu bardziej zróżnicowany plan, żeby go utrzymać, bo najlepszy jest taki plan, który po prostu jesteśmy w stanie jak najdłużej utrzymywać, jak najdłużej w nim progresować, a nie ma jakiegoś takiego wzorcowego planu najlepszego dla każdego. Po prostu plan, który nam odpowiada. Jeżeli komuś odpowiada mieć 4 różne, powiedzmy właśnie A, B, A, B dla hipertrofii góry czy dołu. Jeżeli komuś tak odpowiada, komuś tak jest wygodnie, to dla tej osoby będzie to pewnie jedno z lepszych wyjść.
No i jak najbardziej, no tak jak właśnie Radziu mówi, że no plan musi nas generalnie jarać, musi się nam podobać, tylko wtedy będziemy w stanie go utrzymać.
Żeby plan też nam odpowiadał. Ale mi gorąco od tego Teraflu, ja.
Dobra, przechodzimy do kolejnego pytania, numer 2. Mąka ryżowa albo orkiszowa nada się na redukcji?
Specjalista od redukcji Radek Rosenberg. <laughs>
No myślę, że nie ma żadnego problemu. Mąka ryżowa i orkiszowa są to najlepsze mąki chyba dostępne na rynku, jeśli chodzi tam o indeksy i w ogóle jakość, także myślę jak najbardziej według mnie.
Na redukcji się genialnie przyda, bo można z niej robić te budynie, nie? Więc to fajnie zapycha.
Takie zapychacze, nie?
Ja robiłem tam tych budyniów dużo na redukcji. Gdzieś tutaj dostaniecie link do serii Radek redukuje, tam macie masę różnych posiłków właśnie opartych o te mąki, też jakieś naleśniki, też z tego na pewno jest spoko dla fanów bezglutenowców, dla fanów bezglutenowego jedzenia to też będzie spoko. No, więc polecam.
Tak, jeszcze w świecie bez glutenu to jak najbardziej. Dobra, kolejne pytanie, numer 3. Jakie macie makro aktualnie? No to jeśli chodzi o mnie, to ja w tym momencie trzymam takie makro, że No tu zresztą wyświetlimy te nasze makro. Jeśli chodzi o kalorie, to wychodzi jakoś 3400. To jest taka ilość, że ja właściwie stoję z wagą i generalnie nie mam pomysłu, co robić dalej.
Nie poruszaliśmy ostatnio tej kwestii, że ja jestem biedakiem metabolicznym i jem jakieś 3200, a ważę 92 kilo?
No, chyba poruszaliśmy.
<laughs> No.
Także makro Radzia też się tu na pewno pojawi nad jego głową.
Ja mam rotację. Tak. Ja mam rotację, tyle powiem, dni z treningiem jest inaczej niż dni wolne, ale średnia tam wychodzi 3200 na chwilę obecną.
No, to także takie makro. Nic tutaj żadnej filozofii.
A, makro jeszcze, no, białko może powiem. A, to się wyświetli.
Ale to się wyświetli wszystko, także.
Dobra, okej, nieważne. No, szkoda czasu.
Wszystko możecie też śledzić w serii Radek Reverse R3. Polecamy również.
Radek robi reverse. Dwa najlepsze seriale, jakie możecie znaleźć na internecie, jakie seriale polecam, to właśnie Radek redukuje, Radek robi reverse, bardzo dobre seriale. Można się bardzo dobrze utożsamić z głównym bohaterem, polecam.
Dokładnie.
<laughs>
Dobra, przechodzimy do kolejnego pytania. Trening FBW 3 razy w tygodniu po 1,5 godziny dla osoby średnio zaawansowanej. Trening FBW, jak dla mnie, dla osoby, znaczy średnio zaawansowana osoba, to ciężko powiedzieć, 3 razy w tygodniu.
Spoko. 3 razy w tygodniu? To już chyba mało.
No ciężko właśnie mi powiedzieć, średnio zaawansowana. No jak dla mnie, jeżeli już znamy, że tak powiem, swój organizm, wiemy, które partie funkcjonują lepiej, rozwijają się lepiej, szybciej, są mocniejsze, to generalnie już bym raczej nawet rezygnował z FBW jako takiego, no żeby stawiać na ogólny rozwój, tylko już jednak troszeczkę się kierować w stronę tych słabszych partii.
No to, no, bez kitu. A czy FBW z priorytetem, nie?
O, z priorytetem właśnie tak. Jak już ktoś chce to FBW, no to ale jednak niech doda te, no żeby się po prostu skupiał na tej swojej partii kulejącej. Ale tutaj piszę 3 razy w tygodniu, to uważam, że jest troszeczkę mało dla takiej osoby średnio zaawansowanej. No bo te mięśnie potrzebują jednak troszeczkę więcej tych bodźców.
No. W tym przypadku lepiej może podzielić na góra-dół 4 razy w tygodniu właśnie.
To jest lepsze, albo jakiś push-pull, coś w tym.
Bo będzie, albo push-pull, bo będziemy mogli się skupić na wzorcach ruchowych, na danym treningu tylko push, na drugim treningu tylko wzorzec pull. Dla osoby średnio zaawansowanej, która potrzebuje tych więcej tych bodźców, chyba lepsze wyjście niż na przykład nieskończona ilość serii, bo też będziemy długo siedzieli, nie?
Dokładnie.
A to też nie jest zawsze najlepsze wyjście.
Dokładnie.
3 godziny trening. <laughs>
Także myślę, że taka kwestia, no tak, FBW takie 3 razy w tygodniu myślę raczej dla początkujących, którzy jeszcze się nie...
Także albo lepiej, może FBW przerwa, FBW przerwa, może tak chociaż będzie trochę więcej, nie? Ale nie wiem, czy z kolei dasz radę tak, nie wiem, osoba średnio zaawansowana powinna troszkę częściej, no.
Nie, myślę jednak tak, że poza tym no, te stawianie sobie tych priorytetów to też jest istotne już później.
Tak, tak. Tak, tak, no.
Dobra, kolejne pytanie. Jaka jest wasza opinia odnośnie SAA? Planujecie coś cyklować, czy macie już może za sobą pierwszy kontakt ze środkami farmakologicznymi? Jaka jest ogólnie polityka kanału BJH w kwestii sterydów, bo to obecnie dosyć głośny, kontrowersyjny temat na polskim fitness YouTubie. Tak, jak najbardziej to jest kontrowersyjny temat, chyba teraz wszędzie jest gówno burza, Naturale kontra koksiarze.
Znaczy, No to już jest długo tak naprawdę.
Generalnie może tak, jaka jest nasza opinia odnośnie za, no to myślę, że każdy z nas osobno powinien powiedzieć. Moja opinia jest taka, że ja generalnie nie hejtuję nikogo, kto stosuje, mam znajomych, którzy stosują. Ja nie stosuję. Planujecie coś cyklować. Nie wiem, jak się życie potoczy, na dzień dzisiejszy nie planuję. Nie planuję od jutra wchodzić na coś. <laughs>
Jaka jest polityka kanału?
Czy macie już za sobą pierwszy kontakt? No to no nie mam, no to już odpowiedziałem. I jeszcze jaka jest nasza polityka? To wiesz co, może Radziu powiedz najpierw swoją opinię, a później powiemy co o BJH jako kanale.
No, także u mnie podejście jest podobne jak u Radzia. Nie hejtuję zawodników, którzy się wspomagają farmakologicznie. Wiem, że w tym sporcie, jak i w każdym sporcie, trzeba to podkreślić, kibic narzuca, powiedzmy, ten osoba, co ogląda dany sport, narzuca takie wymagania w stosunku do sportowca, że stosowanie dopingu jest rzeczą konieczną, tak mi się wydaje. A z faktu, że jestem tchórzem i hipochondrykiem, to sam cyklów hormonalnych się boję, tam są jakieś skutki uboczne na pewno, nie ma co teraz się rozwodzić nad tym, ale ja po prostu zawsze jak myślę o wspomaganiu się, to zaraz mam 1000 złych scenariuszy, co się może wydarzyć, jeżeli na przykład coś mi się złego stanie ze stanem zdrowia, dowiedzą się o tym na przykład moi rodzice, im też to na psychikę źle zadziała, że to źle mnie wychowali i tak dalej, i tak dalej. Jak mam być szczery, to właśnie tak to u mnie wygląda. Musisz obgryzać paznokcie, jak odpowiadamy. Tak. Także ja żadnego kontaktu ze środkami nie miałem. Podobnie jak Radziu, mam znajomych, którzy stosują. I zdaję sobie sprawę, że w sporcie zawodowym jest to rzecz konieczna. Konieczna. No taki pewnik, no, że jak chcemy być kulturystami z zawodu, to na scenie jest to norma.
No nie ma wyjścia żadnego, no musimy.
A jak sobie ćwiczymy dla siebie, to no nie jest to tak bardzo potrzebne chyba, nie? Zależy, jak ktoś ma marzenia być wielkim knurem, to okej, ale ja mam inne marzenia i na przykład pieniądze, które bym przeznaczył na towar, mogę sobie dużo lepiej wykorzystać, na przykład jakieś fajne wakacje z dziewczyną. Tak po prostu jest u mnie w głowie i tyle.
No i generalnie też chciałbym podkreślić to, że jest istotne, nieważne czy jesteśmy na tej bombie, czy nie jesteśmy, żeby nie być ciasnogłowcami właśnie jeśli chodzi o to, co teraz się dzieje w tej sieci. I ja szczerze powiem, no interesuję się tematem, czytam cały czas badania, no jakąś wiedzę tam mam.
Radek ma wiedzę, a jestem zero w tej kwestii.
Dokładnie, ja jeśli chodzi o wiedzę, no mam tą wiedzę, tak? Naprawdę się dokształcam w tym temacie, naprawdę nie trzeba bić towaru, żeby się tym interesować i naprawdę polecam wszystkim tym, którzy hejtują, najpierw się zapoznać jednak z tematem i żeby wiedzieli chociaż cokolwiek na ten temat i Jednak, żeby im utrwalić w tych łbach, że no niestety towar nie robi za nas roboty. Tak to nie działa.
No tak, to jest oczywiście. Towar nie robi dla nas roboty, pozwala nam powiedzmy trenować więcej, częściej, to po prostu musimy to robić, to jest logiczne.
Tak.
Ale kończąc odpowiedź, jaka jest polityka kanału, póki co prezentujemy na kanale naturalną kulturystykę, wszyscy w ekipie nie stosowali, nie stosują i nie planują stosować środków dopingujących.
I
Myślę, że tyle. Nie mamy nic do ludzi, którzy stosują, to jest ich wybór. Po prostu na naszym etapie trenowania nie jest to potrzebne chyba, nie? I tyle.
jeszcze tak, nie jest istotne. Jeszcze tak.
No i tyle, no, nie ma co ciągnąć.
No. Kolejne pytanie. Jak poprawić mobilność bioder? No na pewno rozciąganie mięśni obręczy kończyny dolnej, w ogóle całości mięśni kończyny dolnej, tych przedniej, grupy tylniej. Istnieją ćwiczenia w ogóle, które poprawiają mobilność bioder. Taka specyficzna forma przysiadu. Tutaj wrzucę filmik. Tak, no i tak jak mówiłem, no rozciąganie to jest ważne. W ogóle na przykład jeśli chodzi o zwykły przysiad, starałem się zawsze robić go w maksymalnym zakresie. To jest właśnie istotne rozciągnięcie powięzi, dokładnie, takie zabiegi.
Rolowanie, rozciąganie.
No, to wszystko nam pomaga w mobilności, zwiększeniu mobilności.
Rolowanie jest tu spoko. Tylko kwestia, ciężko tu się wypowiedzieć, bo nie wiadomo, co dokładnie masz na myśli, że ta mobilność jest zła, czy na przykład batwing robisz, czy coś takiego, bo nie wiem, co dokładnie jest tu problemem.
Dokładnie.
Więc to rolowanie, rozciąganie, no tak możemy powiedzieć, no ale musiałbyś rozwinąć problem, w czym te biodra się nie sprawdzają.
To też jest.
Jedziemy dalej.
Kolejne pytanie, już ostatnie. Kto jest bądź był dla Was ideałem kulturystycznej sylwetki? No to tak, jeśli chodzi o mnie, to takie moje, mam takich, bym powiedział, trzy idealne sylwetki.
Trzy.
Trzech panów. Jest tu Sadik, którego każdy chyba zna, Artemus Dolgin i Calum Von Moger. Uważam, że są to po prostu takie piękne, estetyczne sylwetki ze starych czasów. Oczywiście
A z tych, no.
Frank Zane i cała ta reszta również im się należy wielki szacunek, ale jeśli chodzi o te teraźniejsze, że tak powiem, gwiazdy kulturystyki, to właśnie tych trzech panów. I generalnie jara mnie właśnie ta sylwetka V-shape tak zwany, czyli potężne barki, wąska talia, do tego piękna taka pękata klatka.
Ciebie jarają faceci, że sylwetki tych, którzy kiedyś byli w mens, nie? I przechodzą do tej... No.
Dokładnie, tak. Ci, którzy byli w Men's Physique, w tym takim poziomie Olimpii, gdzie chłopaki po prostu wyglądało to tak, że są to klasyki w spodenkach. Teraz wszyscy będą przechodzić do tego Classic Physique i mnie generalnie bardzo jara tamta sylwetka.
No.
Którą oni reprezentują.
No, a u mnie bardziej lubię takie świnie, że tak powiem. Więc na przykład no Callum też na pewno ma fajną sylwetkę, bo on ma jednak tą talię nieco, powiedzmy, lepiej zbudowaną, tak to nazwijmy, taką troszkę większą. Nie lubię, jak jest aż taka wąziutka talia i strasznie szerokie bary, to jakoś, no, ja lubię, jak facet jest taki jak drzewo, powiedzmy. <laughs> O, jak drzewo to teraz.
Jak drzewiec, jak Wolf. <laughs>
No, jeżeli chodzi właśnie o tych zawodników z Olimpii, to właśnie drzewiec <laughs> Denis Wolf ma bardzo dobrą jakość zawsze, ale chociaż tam sylwetka nie jest jakoś moja ulubiona.
Denis Wolf. <laughs>
Najlepszą sylwetkę moim zdaniem, bardzo dobrą sylwetkę może tak, na scenie prezentuje zawsze Dexter. Mimo swojego stażu wieku treningowego to jest mega i na pewno Dextera mogę tutaj zamieścić jako taka właśnie dobra sylwetka. A z polskich zawodników mi się podoba na pewno Papa i Lech.
No ideał taki, nie? Czy typowe knury takie.
Tak, typowy, no ale przecież ten jeszcze Łada to jest w ogóle piękna sprawa, więc <laughs> piękne.
No Łada też. Łada też piękna sprawa, jeśli chodzi o ten... No ale właśnie w kwestii tych ideałów, to kogo byś wytypował? Chyba Dexa, nie? Taki twój ideał, do którego dążysz.
Dexter. Jeszcze w tym wieku. Znaczy ja nigdy do tego nie dojdę, to ja wiem o tym.
Znaczy wiadomo, no ale wiesz, dążyć można zawsze.
<laughs> Nie, no po prostu jak Dexter wychodzi na scenę zawsze, to ja największa euforia, gdy on się pojawia akurat, nie?
No.
O to chodzi. Nigdy tak nie będę wyglądał, o tym wiem, ale chodzi o to, że taka... Ty też z kolei jak Callum nigdy nie będziesz wyglądał, nie?
No nie jak Callum, ale... Znaczy ja bym generalnie właśnie tak jak mówiłem, dążyłbym właśnie taki Sadik, Artemus. Generalnie sylwetki są do ogarnięcia, nie wiadomo jaki czas potrzeba, ale zawsze dążyć można.
No, tacy ludzie po ziemi kroczą, więc to nie jest świat bajek, że oni nie istnieją.
Ideały są potrzebne. Ideały są potrzebne. Dokładnie. To by było na tyle, jeśli chodzi o te pytania.
Dobra, to tyle.
Wszystkie już przerobiliśmy. Oczywiście zapraszamy Was do zapoznania się z resztą filmików.
Tu macie już wcześniejsze, no.
Linki macie do innych filmów, do wcześniejszych materiałów. Subskrybujcie oczywiście kanał i czekamy na kolejne pytania. Piszcie pod tym filmem. Zamieścimy również na pewno posta na Facebooku. Możecie też pisać pytania pod poprzednimi filmami z serii Q&A.
Teraflo to jest masakra.
No pocisz się jak świnia.
Teraflo jest straszne, kurwa.
<laughs> No i to by było na tyle. Dziękujemy Wam dzisiaj za oglądanie.
Jeszcze informacja może, bo
I jeszcze informacja od nas taka.
na początku chciałem to powiedzieć, ale zapomniałem.
No to teraz powiemy, że oczywiście pojawimy się na debiutach kulturystycznych i na Fit Festiwalu, więc jeżeli będziecie chcieli sobie z nami pogadać albo cokolwiek, nie wiem, poznać, to śmiało podchodźcie, zrobić zdjęcie.
Zrobić zdjęcie.
Na pewno będziemy wykonywać trening w piątek, w sobotę.
No, coś tam.
Myślę, damy jeszcze jakąś informację.
Albo osoby zainteresowane niech piszą na fanpage może.
Dokładnie. Możecie również odwiedzić fanpage Bartka z Polish Fitness Freak, bo po prostu razem tam jedziemy z nim, także na pewno też się u niego dowiecie czegokolwiek o naszych planach związanymi właśnie co będziemy tam robić w Gdańsku.
On więcej informacji daje w ogóle na ten temat.
No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się.
Na razie.
Ja kocham cię. Chciałbym to powiedzieć, że ja kocham cię. Bo ja kocham cię.